Warszawa jest miastem bardzo dużym i dość starym. Oznacza to, że na jej terenie znajdziemy tajemnicze miejsca, o których historii mało kto już pamięta. O takich miejscach powstaje wiele teorii i legend, które budzą zainteresowanie kolejnych pokoleń. W tym materiale chciałbym wspomnieć również o takim miejscu, z którego już niemal nic nie zostało, poza jedną ciekawą rzeczą. Ono też od kilkudziesięciu lat pobudza ciekawość lokalnej społeczności.
Cykl warszawski.
Poszczególne osiedla dzielnicy Wawer lata temu były letniskami, do których w ciepłe letnie i wiosenne dni przyjeżdżali wypoczywać mieszkańcy Warszawy. Niektórzy z nich, ci bogatsi, osiedlali się tutaj, budując okazałe wille. Jednym z takich miejsc jest znajdująca się w Radości przy ulicy Junaków willa pod Kogutkiem, która należała do słynnego przedwojennego aktora Antoniego Fertnera. Została wybudowana w 1912 roku jako jeden z pierwszych murowanych budynków w okolicy. Fertner zapraszał do swojego domu wielu słynnych ludzi tamtego okresu. Bywali tu m.in. Eugeniusz Bodo czy Julian Tuwim. Sam Fertner zapisał się w historii Wawra, ponieważ podobno to właśnie on wymyślił nazwę Radość. Budynek willi niszczał od zakończenia II wojny światowej, a z czasem stał się opuszczony. W kwietniu tego roku pojawiła się jednak informacja, że budynek zostanie odnowiony. Jednak to nie o willi pod Kogutkiem jest ten odcinek. Z Radości przenieśmy się nieco na południowy wschód, do Falenicy. To tutaj, w leśnej okolicy, przy ulicy Technicznej, niedaleko skrzyżowania z ulicą Przełęczy, znajduje się pewna murowana brama czy też furtka, a za nią nic, tylko las. Na bramie tej znajdziemy napis Villa Feiner, co daje przesłanki, że tu kiedyś też stał okazały budynek należący do kogoś zamożnego. O miejscu tym dowiedziałem się przypadkowo, czytając książkę o historii sportu w Warszawie. O bramie tej wspomniał pochodzący z Falenicy dziennikarz sportowy Stefan Szczepłek w książce Warszawa idzie na mecz, tom pierwszy. Swoją drogą polecam zarówno tom pierwszy, jak i drugi. Co do samego budynku, istniał. Potwierdzają to starsi mieszkańcy Falenicy. Trudno powiedzieć, kiedy powstał. Rozebrany został po wojnie lub jeszcze w jej trakcie. Trudno też powiedzieć, jak wyglądał, bo nie zachowało się żadne jego zdjęcie. Wiadomo, że był to budynek parterowy. Nie wiadomo, czy był murowany, czy może jednak drewniany. Owy Feiner, właściciel, był podobno zamożnym żydowskim kupcem. Jest to możliwe, bo w okolicy przed II wojną światową mieszkało wielu Żydów. Wspomniany wcześniej Stefan Szczepłek wspomina, że na 7 klubów sportowych w Falenicy aż 6 było żydowskich. Sam Feiner podobno pochodził jednak z Warszawy. Przypomnijmy, że Wawer został do niej przyłączony w roku 1951 i miał prowadzić sklep przy placu teatralnym.
I to w zasadzie tyle. Nie wiadomo, jak pan Feiner miał na imię. Nie wiadomo, czym handlował i czy rzeczywiście jego sklep znajdował się tam, gdzie się znajdował i jakie były jego dalsze losy. Jak wyglądał budynek, kiedy powstał i z czego był zbudowany. Jest wiele teorii, które różnią się od siebie i pewnie już nigdy nie dowiemy się, jaka była prawda o willi Feiner. A sama brama dalej stoi i pewnie stać będzie, przypominając, że kiedyś w tym miejscu coś było. Ale czy to właśnie nie takie historie są najbardziej intrygujące?